Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda.
Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jak Państwo wiecie, bo informowaliśmy o tym i było to też i jest szeroko komentowane, wczoraj podjąłem decyzję o podpisaniu ustawy budżetowej i przesłaniu jej do publikacji. Tak też się stało. Ustawa budżetowa w niedługim czasie wejdzie w życie. Chcę wyrazić satysfakcję z powodu tego, że rząd będzie mógł realizować te zobowiązania, które podjął, te zobowiązania, które też wpisał do ustawy budżetowej. Wielu polityków z troską patrzyło na to, wielu przedstawicieli także organizacji społecznych, związków zawodowych, czy będzie możliwość realizacji wszystkich przyjętych przez rząd zobowiązań, podwyżek, waloryzacji. Cieszę się, że taka możliwość będzie. Cieszę się również z tego, że pan premier Donald Tusk tak bardzo mocno wczoraj tą kwestię zaakcentował, że właśnie ta możliwość realizacji została stworzona, czyli można tak powiedzieć, to co tu i teraz zostało w ten sposób zabezpieczone i to bardzo dobrze. Tak powinna być realizowana polityka. Liczę na to, że konsekwentnie pan premier, jego rząd, większość parlamentarna te swoje zobowiązania zrealizuje. Ale proszę Państwa, ta poważna polityka nie składa się tylko z tego, co tu i teraz. Ta poważna polityka to w szerszym znaczeniu także troska i odpowiedzialność. Troska o przyszłe pokolenia, troska o zapewnienie tym przyszłym pokoleniom możliwości rozwoju, troska o zapewnienie tym przyszłym pokoleniom także i bezpieczeństwa w naszym kraju, tutaj, w Polsce.
Dlatego bardzo ważne zadania, które muszą być realizowane, i to jest kwestia odpowiedzialności. Właśnie tej troski i odpowiedzialności za przyszłe pokolenia. Przede wszystkim tym, co będzie w ogromnym stopniu stymulowało i warunkowało te możliwości rozwojowe, są wielkie inwestycje, które w ciągu ostatnich lat zostały zaplanowane i wobec których podjęto pierwsze działania realizacyjne w naszym kraju. To jest centralny port komunikacyjny, to jest, proszę Państwa, przekształcenie naszej energetyki w energetykę, która będzie bardziej sprzyjająca dla klimatu, energetyka niskoemisyjna, czyli krótko mówiąc atom, budowa elektrowni atomowych w naszym kraju, wielkie zadanie, ogromne zadanie związane z realizacją naszych zobowiązań europejskich, międzynarodowych, bo to także i kwestia tych postanowień, które przyjmuje się na poziomie także i ponadeuropejskim Organizacji Narodów Zjednoczonych, o czym mówimy na konferencjach COP co roku. To także, proszę Państwa, rozwój naszych portów, przyszłych możliwości gospodarczych z tym związanych, wielkie plany inwestycyjne w porcie w Gdyni, w porcie gdańskim, w Świnoujściu, w Szczecinie. To wszystko, co tak niezwykle ważne przy rozwijającej się także infrastrukturze drogowej i kolejowej, abyśmy w coraz większym stopniu byli w stanie nie tylko być oknem na świat, ale być także oknem na naszą część Europy dla świata, żeby także i do nas mogły przypływać statki z towarami zaopatrujące nie tylko Polskę, ale kraje Trójmorza. Mam nadzieję także i w przyszłości rozwijającego się o Ukrainę, o inne państwa, które będą wstępowały do Unii Europejskiej. To wreszcie, proszę Państwa, kwestia zapewnienia bezpieczeństwa poprzez modernizację i rozwój polskiej armii, czyli w istocie realizację tych kontraktów zbrojeniowych, które już są podpisane i z których dostawy już w tej chwili otrzymujemy, ale także i przyszłych, niezbędnych dla rozwoju polskiej armii, dla wymiany sprzętu, jak choćby kontrakt na zakup śmigłowców, helikopterów szturmowych dla polskiej armii. Poprzedni rząd podjął tutaj pierwsze wstępne decyzje dotyczące zakupu helikopterów Apache. Chciałbym, żeby te zamierzenia były kontynuowane. To jest moja ogromna troska. Wierzę w to głęboko, że będą zrealizowane i dlatego wydam dzisiaj postanowienie o zwołaniu Rady Gabinetowej, czyli konstytucyjnego ciała sprowadzającego się do obrad, które są prowadzone przez Radę Ministrów pod przewodnictwem prezydenta Rzeczypospolitej. Ta rada zostaje przeze mnie zwołana na 13 lutego, czyli za 12 dni, na godzinę 13, czyli 13 na 13. To będzie 2 miesiące od czasu, kiedy został powołany rząd, więc po 2 miesiącach pracy będziemy mogli usiąść z przedstawicielami rządu i spokojnie przedyskutować kwestię tego, jak rząd postrzega te inwestycje, jak rząd zamierza dalej realizować te inwestycje, jakie w tym zakresie podjęte już zostały działania, jakich działań możemy się spodziewać w przyszłości. Powtarzam jeszcze raz, to jest dla mnie kwestia odpowiedzialności za rozwój przyszłych pokoleń, za możliwości rozwoju gospodarczego Polski. To są te kluczowe zadania, które z jednej strony mają sprzyjać przyszłemu dynamicznemu rozwojowi naszej gospodarki, odpowiadać na po prostu wyzwania współczesności i przyszłości, jakie przed nami stoją, ale z drugiej strony także i umocnić bezpieczeństwo Rzeczypospolitej, bo nikomu też nie trzeba tłumaczyć, jakie znaczenie ma na przykład zbudowanie centralnego portu komunikacyjnego, ogromnego lotniska, które będzie mogło przyjąć wielką liczbę samolotów, także i transportowych, jeżeli będzie trzeba umocnić nasze bezpieczeństwo i będą musiały przybyć do nas oddziały sojusznicze, żeby nas wspomóc, czy będzie musiał zostać tutaj sprowadzony dodatkowy sprzęt do obrony naszego terytorium przez armię państw NATO. To także możliwość transportowania i pasażerów, i towarów, które będą przychodziły do Centralnego Portu Komunikacyjnego, a więc również i rozwój koniecznej ku temu infrastruktury. Trzeba to zrobić dobrze, trzeba to zrobić mądrze, trzeba to zrobić sprawnie, tak aby Polska w jak największym stopniu miała możliwości rozwojowe i umocniło się jej bezpieczeństwo, a zarazem, żeby w jak największym stopniu sprzyjać ludziom, ich potrzebom życiowym, ich potrzebom także i komunikacji, przemieszczania się, tego wszystkiego, co tak niezwykle ważne. Bardzo liczę tutaj na merytoryczne posiedzenie z rządem. Daję na to prawie 2 tygodnie czasu po to, aby przedstawiciele rządu mogli spokojnie się przygotować, żeby nie byli zaskoczeni. 13 lutego to jest wtorek, a więc dzień, kiedy zwykle odbywają się posiedzenia rządu. Godzina 13. Mam nadzieję, że do tego czasu rząd także zdąży odbyć swoje posiedzenie i spokojnie państwo ministrowie będą mogli przyjść tutaj do Pałacu Prezydenckiego, żeby tą Radę Gabinetową, czyli posiedzenie rządu, obrady rządu pod przewodnictwem prezydenta Rzeczypospolitej odbyć i te kwestie niezwykle ważne dla przyszłości, dla rozwoju naszego kraju, dla umocnienia bezpieczeństwa naszego kraju przedyskutować, zaplanować, przedstawić Uważam, że jest to jedna z fundamentalnych kwestii. Musimy w ten sposób myśleć. To właśnie jest kwestia odpowiedzialności, spojrzenia w przyszłość, dbania o przyszłe pokolenia. Młodzież, która dorasta w naszym kraju, musi mieć zapewnione możliwości rozwoju. Nikomu chyba nie trzeba tego w szczegółach tłumaczyć. Także, proszę Państwa, dzisiaj zostanie wydane postanowienie, dzisiaj zostaną przesłane też i zawiadomienia, zaproszenia do pana premiera, do członków rządu. Mam nadzieję, że wszyscy będą przygotowani spokojnie na tego 13 lutego i tutaj w Pałacu Prezydenckim Rada Gabinetowa się odbędzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękujemy państwu.